Cześć, dzisiaj opowiem Wam o mapowaniu on fly, czyli mapowaniu w locie. Dronelink pozwala nie tylko zaplanować naloty w przeglądarce, ale także możemy to zrobić bezpośrednio w telefonie, w aplikacji. W tym celu wybieramy funkcję on fly. Ja wybieram tym razem mapowanie, czyli F X Map. Zaplanowanie nalotów w aplikacji w telefonie różni się tym od zwykłego planowania, że wskazujemy punkty poprzez przelecenie obszaru, który chcemy zmapować, czyli na rogach naszego obszaru zaznaczamy mark i w ten sposób oznaczamy teren, który chcemy wskazać do zmapowania. Minimum muszą być trzy punkty. Oczywiście pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, jest wzniesienie się na odpowiednią wysokość, na której chcemy dokonać mapowania. Następnie wybieramy, czy chcemy robić zdjęcia, czy kręcić wideo. I następnie wybieramy opcje zaawansowane. Wskazujemy, jaką prędkością ma się maksymalnie poruszać dron, stopień pokrycia z przodu oraz z boku, analogicznie jak to było przy zwykłym mapowaniu. Wybieramy, czy chcemy normalne mapowanie, czy o podwójnej gęstości, czyli grid, oraz e, kierunek e, ruchu naszego drona. Możemy też wskazać, czy chcemy pionowo w dół zdjęcia wykonywać, czy mają być to zdjęcia skośne. I możemy nazwać naszą misję w celu późniejszego jej odtworzenia lub wykonania jeszcze raz. Tak przygotowana misja jest gotowa do wykonania. Na mapie pokaże nam się plan misji i możemy ją teraz wykonać już standardowo wciskając play. Ja pokazuję misję w formie już mocno przyspieszonej i końcowy efekt też możecie zobaczyć w postaci wykonanego z tego nalotu modelu terenu. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.